Dobra, wbijamy do warsztatu. Jest Peugeot? Gdzie ty masz tych wogosów?
Spinguję zaraz. Znaczy zaraz to, jak zawinę wysiądzie.
A bo... U mnie kurwa nie zrespił się samochód, są tylko ledy.
Idź, wyjdź, wyjdź już.
Gdzie ten katalizator? Sprzeda pan go?
Kurwa, to jest samochód jakiś, czy mi się coś zjebało? Oprócz tego Peugeota, co tu stoi? Szymi.
Jestem Bigi, jestem, chodź.
Spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj. <laughs> Peugeota zajebał. <laughs> Ej, goni mnie z klamą, klamę ma. Gdzie ty jesteś?
Goni mnie autem, nie?
Nie.
Widziałem czarne auto, które tam wyjeżdżało.
Jest, G-Wagon, zjeżdża na dół. Gdzie ty jesteś? Ty zjechałeś?
Na dole też. Tak.
Wjeżdża do tego mechanika. Gdzie ty jesteś?
Uciekłem, uciekam. Ale już walnąłem takiego dzwona, że to się do niego nie nadaje.
A bo to jest lokalny ten. Dobra, to luz. Typo wysiadł z niego. Kurna.
Dobra, chodź Bigi, jestem pod mostem.
Jakim mostem? A tu jesteś, obstawiam.
Fajna jest chyba. Tutaj jest po taki most, taki główny. Jak są numerki, to jestem przy 133, między 133 a 206.
133.
Widzisz?
Kurwa.
No tu jest tak idealnie po środku mapy, po środku Los Santos jest kreska taka.
Czy 135. A tu, tutaj gdzie ukryliśmy tego, tą BMK niebieską. Mniej więcej.
No, ta kreska jest. Ale już mam spalony strój, stary.
Kurna, bo ja nawet nie widziałem, jak ty to zawinąłeś, to tak szybko się działo. <laughs> Peugeota zajebał. <laughs> Okej, jak tym się jeździ?
A fajnie leci Peugeotik.
Dawaj, wsiadaj.
Tylko dzwona wolno na zakręcie trochę.
O Jezu. Ej, ale strzela. Faktycznie mu kata wycięli w ogóle wszystko. I tłumik. Dali rurę ogrodową.
Dobra, dawaj do tych ciuchów tutaj.
Chodził. O kurna. Zajebał w murek.
Idziemy od razu pod komendę. Zgłosić kradzież Peugeota.
Kurna, tylko ten wy...
Kurwa, jaka gleba w tym pełegocie.
No tam. Koza. No nie?
Ty robisz na sadowniku może?
Co ty?
A nie masz jakiegoś fundusza rzucić?
No nie mam.
Na auto zbieram.
Nie mam w ogóle gotówy.
A ile ten Peugeot?
Co ty nie mój?
A,
<laughs> Wiadomo.
to się szanuje. A gdzie jedziesz?
No dobra. Gdzie jadę? Czekam na ziomka, wiesz? Się przebiera.
A z ziomkiem co później robicie?
No, pewnie jeszcze jakiegoś Peugeotika zawędzimy.
To jadę z wami.
Ta? No to pakuj się.
Ja od tego jestem, żeby podbijać i zawijać.
My już jesteśmy kurna tak doświadczeni, że wiesz, wbita na mechanika, jeden kryje, zostawia wyjazd i...
Masz. Możesz sobie zapisać.
Tylko nie mam telefonu, to podjedziemy, to kupię.
No to możemy podjechać i ci mam pieniądze.
Ty, a co to?
Ziomek z nami będzie zabijał fury.
Siema.
W innych wyspach to dostałem majoreczkę i przyleciałem tutaj właśnie za samochody i takie różne akcje, nie?
Dobra, ja kupię telefon, ty, a tu jest... Dobra, poczekajcie.
Jest tu telefon. Ej, to ja po naprawkę pójdę.
Dobra.
A nie, musimy podjechać do bankomatu.
A tu jest bankomat. Ile kosztuje komura?
Już ci mówię. Komura. 1500.
1500, no to się nieźle udupiło.
Chyba 20 koła na naprawki starczy.
A ile z Bigi w banku hajsu?
800. Ej, dobra, nie stać mnie na telefon.
Zaraz ci dam, chwilunia. Ty, zdrapka, kurwa! Kupuję sobie 3 zdrapki. Jebiemy zdrapki.
Dawaj, strapę.
Czekaj. Kupię 3.
No, przydałoby się coś ogarnąć, zwałować jakąś super furę i coś, kurna, zwałować jakiś sklepik.
Ile ci brakuje na telefon?
No, mam 800 i pęk kluczy.
Masz, tak. Czekaj, kurwa mać jebane. Czekaj, drapię jedną swoją. 5000 wygrałem!
Co ty gadasz? A ile zapłacili za nią?
Ej, Bigi McLaren podjechał.
Nie wiem.
Patrz jaką ma furę, patrz.
Czekaj, zaraz ci powiem.
Szybko, Bigi.
Ej, zobacz, co podjechało.
Patrz jaką... Szybko, chodź tutaj, patrz, patrz, patrz.
Zobacz.
Tu, chodź, chodź, chodź. Widzisz mnie?
Czekaj, co się tu dzieje?
Masny.
Siema, poddaj się.
Ja poddaj się.
Co jest? Czemu?
Poddaj się.
Ej, no poddałem się, no.
Poddajesz się. Poddajesz się.
Poddaję się, no kurwa, no.
Nie zadawaj pytań. Nie zadawaj pytań.
Poddajesz się.
Podnoszę nogę, no.
Poddajesz się, kumasz?
No poddaję się, ale nie wiem jak,
Ty, ziomek.
Łapy w górę, łapy.
kurwa. Jak?
Łapy.
Pod ESC masz takie ten, takie śmeg.
Raz. Tylda.
Poczekaj, daj mu chwilę.
O, no to kurwa ciężko tak powiedzieć.
No nie można.
Dzięki.
O, ty też się poddasz.
Biorę cię pod rękę.
Poddasz się. Napad.
Biorę ciebie pod rękę, spokojnie.
Dać nam jakąś kaskę.
No.
Masz coś przy sobie, coś co może się policja...
I ziomek by nie miał poratować?
No może jest ten co w sklepie ze mną będzie, znaczy tu na Jubi.
No dobra.
To no, chowam furę.
My jak coś nic nie wiemy.
No, chowam furę, byku. Otwieram ci drzwi, wyciągam ciebie.
Mhm. Ej, gościu nam da kasę na telefon jak coś. Tak się z nim <laughs> dogadałem.
Gdzie jesteś?
Szymi? Szymi?
No.
Gościu powiedział, że ma 300, może mi dać?
Wiesz, że ten McLaren jeździ jak dziki.
I zapyta się ziomka, czy ma kasę, żeby mi dał na telefon.
Ty robisz? Ja mogę pogadać z nimi. Halo, Kyle, are you on radio? Ej, a masz poratować kolegę jakimś groszem, nie wiem, 5 koła mu dać wszystko. No i tyle. Dobra, kolega mówi, że będzie miał dla ciebie coś.
O, to dziękuję.
Tu się nie martw. Policja przyjedzie, my sobie uciekniemy, policja was...
No, a my wiemy tyle, że nas zawinęliście.
No i wszystko. I nie wiecie, kim jesteś.
Spod sklepu, że...
No i klasa.
Nie, nie wiem. Ani też nie wiem o tym Brabusie, czy jak tam to się...
No i klasa. To mi się podoba. Taką współpracę to ja lubię.
Prawilne siomeczki, no nie?
No ja chcemy to co, czysto zarobić. Znaczy czysto, no nie czysto, ale...
Ej, ten ziomek w czarnej bluzie Bigi.
Wiesz jaki jest.
Co? Nie.
Ziomek w czarnej bluzie wygrał teraz 10 koła w dropce jeszcze.
Co ty gadasz?
Ty chcesz tym McLarenem uciekać? Ja mam jechać.
A gdzie wy jesteście?
Gdzieś naprawiają McLarena.
<laughs> Ja się tym zabiję.
Gościu mi da 5 koła. <laughs>
Już Jubi. No.
To ja ci dam jakiś napad, to dzwoń.
Dobra. To daj wizytówkę.
Cześć.
Siema.
Papaj, zapisz jego wizytówkę.
Tylna kieszeń masz.
Dobra, wyciągam wizytówkę, myk.
A co tu takiego?
O.
I puść mi strzałkę czy coś, ja sobie ciebie
Hola, amigo.
Ustaw się ładnie obok kolegów.
zapiszę.
A coś śmiesznie wygląda. Tutaj, od tutaj Wagus, tutaj Balas.
Ale nie, my nie ten.
A, dobra, to ustawcie się gdzieś.
Ej, daj piątkę temu w kominiarce, temu o tu co stoi.
Lakersi, kupowa Lakers.
Mam tylko dwójkę.
No to dwójka to wystarczy.
Może być. Bo ja potrzebuję, nie mam kasy na telefon. Poznaliśmy kolegę w czarnym.
O, ziomek na MPSG jest, ty, Bigi.
Dobra, masz. Dobra.
Ty, to, ej, to ja mu dam 5 koła,
A czemu wizytówkę jego po co?
Tak o.
jak chcę na telefon.
Dobra, celuj do nich, ja idę drillować.
Ty, w ogóle, ty wy jesteś, wy ten, ty mi pełgotem żeśmy przyjechali w
No.
Celuj do nich.
trójkę, nie?
No.
No, to czaj, że ten chłop mnie podjechałem z powrotem, nie?
Drilluję.
No.
No.
No i se zdrapłem zdrapki i wygrałem 15 koła.
Co ty gadasz?
No.
To zajebiście.
Idziemy na zdrapeczki i ja mam jeszcze 40 koła.
No ta. A gdzie ty to zarobiłeś?
Na sadowniku.
A.
Chciałem, no przyjeżdżałem, okradałem ludzi i wracałem, nie? To jest mój sadownik. Bo jeszcze miałem klamę niedawno, ale zawinęli mnie za napady i... No.
A te klamy miałeś licencję, czy na czarno kupiłeś?
Nie, no jest taki pewien pan w mundurku.
A. W taki sposób.
Szybkie poddanko.
Kurwa, ale powiem ci szczerze, że jak podjechali, to myślałem, że to ci od Peugeota.
<laughs>
Ja też.
<laughs> Więc się obsrałem trochę.
Ej, ty w czarnym, ja muszę iść na chwilę do tamtego. Na sekundkę.
Dobra, idź, idź. Kolega masz za plecami.
Ej, ty, bo...
No, co tam?
<laughs>
Nie chcesz mi oddać może tych dwóch naprawek chociaż?
A, dobra. Zapomniałem.
<laughs> Dobra, dzięki.
Zaraz ci oddam, jak skończę. Powiem ci jeszcze okras tych naprawek.
Nie no, ja mu dałem, ale wziął za dużo.
PSG, PSG.
Ja zapomniałem. Zaraz ci oddam.
Ty, Bigi?
No.
Bym był odkuty, wiesz co on zrobił?
No.
Uwaga, uwaga, może się uda.
Wybiegł i wziął McLarena i odjechał.
Co ty robisz?
<laughs> Czyli dostał kulkę po drodze.
Było słychać?
No.
Nie, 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 ten.
Tak?
<laughs>
Podmuch powietrza? Podmuch wiatru?
Nie trafiłby.
Nie, tak nie, bo wystrzeli.
Siada na raz.
Nie wiem.
Om nom nom nom.
A to panowie, słuchajcie.
Jeszcze ci kula w gardle stanie.
O kurde, niedobra.
Możemy się kiedyś jeszcze raz dogadać na taki.
No proste.
Pewnie.
No to zara, jak ty, to ty masz mój numer zapisany?
Mam, no.
No to puść mi strzałkę, nie? Jakby wam coś się stało, trzeba było podjechać, zatamować drogę, to dzwoni, to my się pełkotem tam wpieprzymy.
<laughs>
No właśnie, no, możemy pomóc. Przynajmniej się postarać.
Dobra, to w kontakcie.
Ja kiedyś z taką typiarką waliłem napad, <laughs> to pojechali pełgotem i gdzieś im tak zatrzymało, bo samochód im zawinęli, gdzieś im tam zatrzymało, a my żeśmy się takimi piździkami w nich wrąbali wszystkich.
Ale posiedziałem sobie swoje 100 miesięcy.
Ile?
Wróciłem. <laughs> Mało, nie?
Ile siedziałeś?
No bo ja non stop waliłem napady, bo w sensie teraz jestem nowy, bo miałem bardzo długą przerwę, długo mnie na wyspie nie było, nie?
No.
No i tak wróciłem sobie i... A, szkoda gadać.
Ty, jest policja, nie ma.
No nie ma, ile ty masz tam tego
Dwie minutki jeszcze.
No to
O! Halo, panie policjancie!
Jaki policjancie? Jak tu nikogo nie ma.
Jak?
Dobry.
Nie, jest.
O, cześć.
<laughs>
O, hejo, co tam?
Cześć, Makowe.
<laughs> No i co tam?
Poszło wszystko, co? Chcesz pojechać?
No, cześć. No.
No weź.
Dobra, co tam, jak tam się dzieje?
Dobrze, że przyjechałeś tym.
Kurwa, to jest jakiś dzieciak.
<laughs> Dobrze, że Mary przyjechałeś. Znaczy, czy tam jak
Nie, ja
Chłopaki, spokój.
Dobrze, że przyjechałeś tym krosikiem, powiedziałeś, a nieważne, już się zmieniamy.
Jak tam negocjacje?
Jakim autem dokładnie?
A ilu jest policjantów?
No, jeszcze McLarenem, ale potem będzie...
Jakie samochody?
Give mi naprawka.
Już chwila, zaraz ci oddam.
Co jest co? No, Makowiec przyjechał krosem.
Czym?
<laughs> Krosem.
To.
No, dobry plan ma chłopak.
Dobra.
Co?
Tak, wspaniale.
No jadą koledzy.
Dobra, pytanie pierwsze, co się dzieje w środku? Już
Mam nadzieję, że nie dużo kolegów.
<laughs> Zgadnij.
Dobra. Napad.
Ej, ja słyszę tam w radiu 7-5 wszystkie jednostki na napad.
Tak, wszystkie jednostki na napad, zapraszam. Mamy dwóch napastników, trzech zakładników.
Słyszałeś?
Nasze żądania to, żebyście sobie odjechali po prostu.
Ta, mamy wszystko.
Tak, tak.
I uciekamy. Naklej.
Ej, ale tak to nie rób.
Camaro.
Kurwa, zjebałem się, nic nie słyszę.
Camaro przyjechał.
A jeszcze tutaj tak sądzę, że z pół minutki się uwinę już do końca.
Makowiec, dawaj, dawaj ten negotiation, bo szybciutko.
Panie, Charger 18.
Tutaj ostatnie palety drobiazgów mi zostały, tak, no mini palety
Panie, żądania słucham.
O, mam ja...
zbieram, euro palety.
O, ej, mamy aż trzech, nie, tego nie przemyślałem, co my chcemy. <laughs> Dobra, chcemy wolny odjazd.
Znaczy odjazd na pewno. Może nam któryś zatańczy.
Aż tak?
Policjant? No, żeby nam policjant zatańczył.
No ale to musi być jakoś, wiesz, jakiś wysoko.
Dobra, któremu ja panu tutaj... Dobra, temu panu zabrałem naprawki.
No to tak, słyszymy się?
A ja ten.
Nie, nie słyszymy.
A, no to śmieszny jesteś, Giga.
A, to poczekamy sobie. Albo wychodzimy i nie negocjujemy wcale.
Mów.
Dzięki.
Dobra, mów.
Czym się zmniejsza głośność?
Wolny odjazd McLarena.
Nie.
Brak...
Nie wiem. No dawaj, no jeszcze. Mamy czas.
Czekaj. Ej, chcemy brać Camaro?
Nie FIFA zawsze wychodziła w październiku?
W tej chwili?
Zgłaszam, czekam
Co?
Nie dadzą nam tego.
żądania jeszcze.
FIFA zawsze wychodziła w październiku?
Tak.
Myślę, że wychodziła we wrześniu.
Wolny odjazd, brak kolczatek na 700 metrów i
Na Steamie już jest pre-order.
Tak, już można w FIFA pograć?
Nie możesz kupić, pewnie tam możesz 5 dni przed premierą, czy on 3
Nie wiem, no może...
No chyba jak kupisz preorder, to masz jakieś paczki dodatkowe.
Ja się tak zastanawiam.
Nie wiem, możesz
Co nam zaoferuje, co nam zaoferuje.
Wolny odjazd, brak kolczatek na ile?
O, nie!
Na 700 metrów i możesz zaśpiewać w laskotek na płotek.
Nie, nie. Naprawkę, naprawkę podczas pościgu.
O, naprawkę podczas pościgu.
Że będziemy mogli sobie naprawić, ale nie mamy naprawki.
Jasne, to najwyżej wam damy, nie?
Dobra. No i klasa.
Dobra.
Patrząc po screenach tej gry się ona się niczym nie różni.
Żądania to są tak, brak kolczatek na 700 metrów za jednego, za drugiego wolny odjazd na pojedynkę i za trzeciego podczas pościgu żeby pojazd, żeby dać naprawę.
No chyba normalne.
A ty, John, kontynuuje, będziesz miał tego? Kompisza?
Nie zgadzamy się, koledzy.
Dlaczego?
Nie wiem.
Czemu?
Supervisor nie chce.
Kto jest supervisorem?
Co?
Nie wiem.
Aha.
Mów. Dalej, inne żądanie za ostatnie.
No i czemu nie?
No ostatnio musicie zmienić to niestety.
Czym wam przeszkadza to żądanie? Aż tak napoceni jesteście, że nie dacie naprawić?
Pytają się, w czym nam przeszkadza ostatnie pytanie.
Nie wiem, wy aż tak napoceni jesteście, że nie pozwolicie nam samochodu naprawić?
Tak, są tak napoceni i nie pozwalam.
Naprawić wam damy, ale chyba, że możecie mieć żądanie naprawki, żebyśmy wam dali teraz.
Zobacz, co napiszę.
No nie, teraz jest naprawione.
Teraz to mnie
W czym problem?
mogą w trąbkę
Makowiec, ja.
Że
cmoknąć. No gdzie ty tym makowcem idziesz?
Co chcecie za zakładników?
Bo, no więc mówiłem, wolny odjazd za jednego, za drugiego brak kolczatek 700 metrów i za trzeciego naprawka w trakcie pościgu.
Mhm. Za drugiego mogę ci zaoferować 500 metrów.
Może być, może być. Może być.
Dobra, starczy.
Tylko żeby ta naprawka była i wy nam naprawkę musicie dać teraz najlepiej, żebyście nam ją dali. Bo...
Za trzeciego ci nie jestem w stanie udzielić takiego żądania.
Czemu? Bo?
Czemu?
Ponieważ po prostu zgodnie tutaj z naszymi procedurami nie mamy obowiązku oraz nie mamy prawa takiego czegoś przydzielić.
Na pewno 100%?
Jak najbardziej.
Na pewno?
Dzisiaj było wprowadzone nowe kompendium. Jest i mamy inaczej.
Okej, pokaż mi ten punkt.
Właśnie, jaki to jest punkt?
W tym momencie ci nie pokażę, jak mam ci pokazać, jeśli nie
Tak.
Jakiś paragraf na to?
mam.
Paragraf? No to z pamięci, no jak to?
No mogę ci obiecać, no, na słowo.
Ja...
No nie.
Za trzeciego ci mogę ci zaoferować 25 koła.
35 i dogadani.
30 i lecimy.
30,
30 koniec, koniec tematu.
Ale tu nudą wieje.
32,5.
30.
Ale co 30?
33 tysięcy.
Ale co 30? Czekaj.
30 koła i jest git.
32,5.
30 koniec. Nie.
33.
To nie targowisko.
Ty kumasz, że w tym waszym kompendium nie ma czegoś takiego jak nie danie... Tak naprawdę to jest...
30, 30 i klasa.
Nie.
34.
Dajesz nam naprawkę podczas pościgu, czego ty nie rozumiesz.
Nie dam ci.
Bo?
Bo nie chcę.
O, tak?
No.
A chcesz, żeby zakładnik żył?
To postrzel zakładnika, to wieziemy, proste.
A, czyli
No i ci pierwszemu rozebię łeb akurat.
wolisz ryzykować życie zakładnika za wjazd.
To ty ryzykujesz, a nie.
Nie, proszę pana. Niech pan się zgodzi.
Nie.
Jak chcesz, to postrzel go. Postrzel jak chcesz. Czemu nie postrzelisz go?
O, czyli właśnie tak cię
Co to jest?
No postrzel go.
obchodzi życie zakładnika.
Czemu go nie postrzelisz w tym momencie, jeśli mi grozi?
Ale teraz ja mówię, nie wcinaj się zdanie. Właśnie w ten sposób.
30 koła i tyle. Nie będę się negocjował z wami, proste.
Nie, dajesz tam naprawkę. Makowiec, chodź tu. W ogóle czemu wy zmieniacie tych?
Nie daję.
Czemu zmiana negocjatora bez jakiejkolwiek powiadomienia, tylko sobie przyszedłeś i zacząłeś gadać? Kim ty w ogóle jesteś? Przedstawiłeś się? Po chuj tu przyszedłeś?
Sierżant pierwszego stopnia Jacob Young, numer oznaki 75.
Ty, to są niezłe jaja.
Ja pierdolę potem.
Jesteś mi?
Mhm.
Policja nominowa strzelcego. <laughs> Kur.
No naprawki, czemu jeden aspekt rzeczy?
Szefie, bo oni chcą tak. Oni chcą za trzeciego zakładnika naprawkę podczas pościgu, żeby mogli sobie naprawić.
I co, nie dostaniemy? Panie Santiago.
No.
Bo tam
To jeszcze raz, bo ja nie słuchałem.
Oni chcą za trzeciego zakładnika chcą naprawkę podczas pościgu.
Możemy się na to zgodzić.
No, właśnie.
No i kurwa, to mi się
Dobra.
Normalnie.
podoba.
Tylko musicie nam dać tą naprawkę.
Klasa. Dobra, gdzie jesteś? Komu mam dać?
Oddaj temu czarnemu.
Ale powiem wam, chłopaki, niemiło, że moim autem robicie
A, to
Dobra,
Ale
twój?
napad.
Wiesz co?
to twój?
On na drodze stał.
Stał otwarty.
Tak, wiem, bo dwie osoby mi nie wydali.
szefie, weź daj naprawkę, bo ja nie mam naprawki.
A ten jeszcze zajebali tego McLarena.
Chcesz?
Mhm.
Masz.
No i klasa, dzięki, możemy wychodzić.
No to
Dobra, to my możemy wychodzić.
za 15 sekund.
Raz. Ein,
1,
Niech wszyscy
zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, sechs, elf.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Dalej nie pamiętam.
Dobra, wychodzimy. Bo się śmiesznie robi. Dobra. Powodzenia, panowie. O, Lambo.
Pod ścianę powiedziałem.
Dobra.
Pod ścianę fioletowy, nie dociera, nie odwracacie się.
A pierdol się.
A to.
Ktoś
<laughs>
Odwracasz się? Dziękuję.
Ja.
Dobra, to jesteś clear. Czekaj, odejdź tym ciemnym bluzą.
O, i co jeszcze? Może frytki do tego.
<laughs>
<laughs>
Łysy.
Pierdol się.
Ej, Bigi, patrz na to, co zrobię, jak ja odkryję.
<laughs> Nie no, nie bij go.
Nie.
Ej, co ty mnie po dupie macasz? Coś się nie pojebało?
I pół się, dobra. Chcecie, żebym was rozkuł?
A ty nie, że my chcemy, tylko ty masz taki obowiązek i mnie tu nie
No, <laughs> co ty za myślisz?
To się robi.
denerwuj, ścielu zafajdany.
Nie no, moim marzeniem jest być zakutym, wiesz?
Dobra, lecimy dalej.
A ja jeszcze, ej.
Ej, co, ej, ty.
Ej, jeszcze on! Ty!
Co on?
Jeszcze on!
No zakuty jest. Ej, zapierdol. <laughs>